Wybór komputera nurkowego zależy od Twojego doświadczenia oraz częstotliwości nurkowań. Jeśli jesteś początkujący, nie potrzebujesz drogich i skomplikowanych modeli. Natomiast jeśli nurkujesz często lub planujesz się profesjonalizować, docenisz dodatkowe funkcje, które umożliwiają większą kontrolę. Poza ceną weź pod uwagę również specyficzne cechy, takie jak elastyczność lub przydatność do nurkowania swobodnego, apnea. W tym filmie przedstawiamy najlepsze modele roku. Linki do wszystkich komputerów nurkowych znajdziesz w opisie filmu. Numer 1. Cressi Leonardo👉. Leonardo to idealny komputer nurkowy dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z nurkowaniem i poszukują niezawodnego, wszechstronnego urządzenia w rozsądnej cenie. Jego algorytm RGBM, choć nieco prostszy niż w modelach z wyższej półki, wyróżnia się konserwatywnym i bezpiecznym podejściem, szybko ostrzegając przed przyspieszeniami lub manewrami mogącymi stwarzać ryzyko, co jest szczególnie cenne dla mniej doświadczonych nurków. Solidna konstrukcja Leonardo uzupełniona jest dużym wyświetlaczem UFDS, który ułatwia odczyt istotnych danych w każdej chwili, pozwalając na jasną i precyzyjną kontrolę zanurzenia. Nawigacja w menu jest intuicyjna i obsługiwana za pomocą jednego przycisku, co sprawdza się nawet przy noszeniu grubych rękawic. Dodatkowym atutem jest możliwość wymiany baterii w domu, co przekłada się na oszczędność i wygodę w utrzymaniu urządzenia. Warto jednak pamiętać, że podświetlenie ekranu mogłoby być mocniejsze, a urządzenie nie oferuje opcji zmiany gazu podczas nurkowania ani trybu dedykowanego do nurkowania swobodnego. Numer 2. Mares Puck Pro Plus. Puck Pro Plus to atrakcyjna opcja dla tych, którzy nie chcą wydać zbyt dużo, a jednocześnie szukają praktycznego i wszechstronnego komputera nurkowego, zarówno jako głównego urządzenia, jak i uzupełnienia ekwipunku. Ta nowa wersja, ulepszająca oryginalny model Puck Pro z 2008 roku, zachowuje zasadę prostoty dzięki obsłudze za pomocą jednego przycisku, co czyni go bardzo łatwym w użyciu. Jego algorytm RGBM gwarantuje niezawodną i bezpieczną pracę, podczas gdy możliwość korzystania z dwóch gazów podczas nurkowania oraz tryb Nitrox zwiększają jego możliwości bez nadmiernego podnoszenia ceny.
Kolejnym istotnym ulepszeniem jest większy wyświetlacz, który ułatwia odczyt istotnych danych w każdej sytuacji, a aktualizowalne oprogramowanie pomaga utrzymać urządzenie na bieżąco i chronić przed przestarzałością. Dodatkowo wbudowany moduł Bluetooth umożliwia przesyłanie danych z nurkowań bezpośrednio do telefonu, eliminując konieczność zakupu drogich kabli, a możliwość samodzielnej wymiany baterii oszczędza czas i pieniądze. Mimo że urządzenie może wydawać się nieco nieporęczne i nie posiada dedykowanego trybu do nurkowania swobodnego, Puck Pro Plus stanowi solidną i praktyczną alternatywę zarówno dla początkujących, jak i bardziej doświadczonych nurków sportowych. Numer 3. SEAC Partner. SEAC Partner to ekonomiczna opcja, idealna do rozpoczęcia przygody z nurkowaniem swobodnym lub podwodnym wędkarstwem. Ten komputer nurkowy wyróżnia się prostotą. Jest bardzo łatwy w obsłudze, a informacje wyświetlane na ekranie są przedstawione w czytelny sposób, co jest szczególnie przydatne dla początkujących. Ponadto wyposażony jest w podświetlenie, które gwarantuje dobrą widoczność danych, nawet na znacznych głębokościach lub w warunkach słabego oświetlenia. Krótko mówiąc, jeśli szukasz przystępnego i praktycznego urządzenia, aby zacząć tę przygodę, SEAC Partner jest jedną z najlepszych dostępnych opcji. Numer 4. Oceanic VEO. Oceanic VEO zdobył sobie uznanie wśród regularnych nurków rekreacyjnych dzięki połączeniu zaawansowanych funkcji technicznych z estetycznym designem. Dzięki rozmiarom zbliżonym do zegarka jest wygodny i wszechstronny zarówno pod wodą, jak i na lądzie, a jego grubość została zmniejszona o 20% w porównaniu z poprzednimi modelami, co znacznie poprawia komfort codziennego użytkowania. Choć wyświetlacz jest nieco mniejszy niż w modelu Oceanic Geo, nadal ma wystarczającą wielkość, aby dane były czytelne, choć dla niektórych użytkowników może to być wadą. Również układ przycisków jest zauważalny. Podczas gdy w Geo znajdują się cztery boczne przyciski, VEO posiada dwa przednie, co może wpływać na łatwość nawigacji i konfigurację według indywidualnych preferencji. Do praktycznych funkcji należy również wbudowany moduł Bluetooth, który umożliwia bezprzewodowe pobieranie danych z nurkowań bez potrzeby użycia kabli oraz modyfikację niektórych parametrów przez aplikację.
Dodatkowym udogodnieniem jest możliwość samodzielnej wymiany baterii, co może przekładać się na oszczędności związane z serwisowaniem, choć zaleca się, aby przed ponownym użyciem urządzenia profesjonalista sprawdził jego szczelność. Numer 5. Cressi Goa. Ten komputer nurkowy, piąty w linii Cressi po modelach Leonardo, Giotto, Newton i Drake, stanowi interesującą ewolucję w gamie komputerów nurkowych tej marki. Zauważalna jest poprawa w łatwości nawigacji między menu, co przekłada się na bardziej intuicyjną obsługę, a obudowa, znacznie gładsza, jest wygodna nawet do użytku poza wodą. Jego wszechstronność pozwala na dopasowanie zarówno do zaawansowanych nurków, którzy wykonują zanurzenia z różnymi mieszaninami gazów, jak i do nurków średniego poziomu, nurkujących okazjonalnie, dzięki czemu różne ekrany wyświetlają informacje w sposób przejrzysty i prosty. Algorytm RGBM, bardziej zaawansowany niż w Leonardo, przyczynia się do konserwatywnego profilu zanurzeń, co jest idealne dla osób preferujących ostrożne podejście. Jednak z mojego doświadczenia wynika, że komputery Cressi bywają nieco cześliwe w porównaniu z innymi markami, takimi jak Mares, które oferują mniej inwazyjne ostrzeżenia. Niemniej jednak atrakcyjna cena sprawia, że jest to bardzo konkurencyjna opcja, mimo braku niektórych nowoczesnych funkcji, takich jak bezprzewodowe łączenie się z telefonem w celu bezpośredniego pobierania danych. Podsumowując, ten model wyróżnia się solidnością, rozmiarem zbliżonym do zegarka oraz łatwością nawigacji w menu, umożliwiając użycie dwóch gazów podczas zanurzenia, co czyni go solidną alternatywą zarówno dla doświadczonych nurków, jak i dla tych, którzy szukają niezawodnego i praktycznego urządzenia bez nadmiernie zaawansowanych funkcji. Numer 6. Aqualung I200C. Dzięki gwarancji jakości Aqualung ten komputer nurkowy prezentuje się jako idealna opcja dla nurków rekreacyjnych oraz dla tych, którzy uprawiają nurkowanie swobodne lub podwodne wędkowanie. Obsługa urządzenia jest prosta i intuicyjna, a informacje wyświetlane podczas zanurzenia są kompletne i łatwe do interpretacji. Jego wzornictwo w stylu zegarka, dostępne w szerokiej gamie kolorystycznej, czyni go atrakcyjnym zarówno pod wodą, jak i na lądzie. Pracuje on w oparciu o algorytm Z+, jeden z najczęściej stosowanych w nurkowaniu, oferując niezawodne wyniki zarówno przy zanurzeniach rekreacyjnych, jak i technicznych, przy czym wybór między Z+ a innymi algorytmami, takimi jak RGBM, zależy od indywidualnych preferencji. Do dodatkowych funkcji należą cztery boczne przyciski, które umożliwiają szybką nawigację po menu oraz łączność Bluetooth, pozwalająca na pobieranie danych z nurkowań i aktualizację oprogramowania bez konieczności użycia kabli. Możliwość samodzielnej wymiany baterii stanowi kolejny atut, zapewniając wygodę i oszczędności. Niemniej jednak brak kompatybilności z Trimixem oraz fakt, że zapisywanych jest tylko ostatnich 24 zanurzeń, mogą stanowić ograniczenie dla bardziej zaawansowanych nurków lub tych, którzy chcą prowadzić rozbudowany rejestr swoich zanurzeń. Linki do wszystkich komputerów nurkowych znajdziesz w opisie filmu. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci podjąć świadomą decyzję. Do zobaczenia.